Panie radny, czy pańskim zdaniem dobro wspólne jest dzielone w mieście Gdynia dobrze? Czy jest pan zadowolony z założeń i projektu budżetu na rok 2010?
Z projektu budżetu jestem zadowolony. Ten projekt, którym zostaliśmy obdarowani, nad którym już pierwsze dyskusje się rozpoczęły, jest projektem proinwestycyjnym, czyli prorozwojowym. Założenia związane z inwestycjami są na poziomie około 340 milionów złotych. To jest potężny strumień pieniądza, który zainwestowany przyczyni się do dalszego rozwoju miasta. Pragnę przypomnieć, że 10-11 lat temu, kiedy ja miałem przyjemność po raz pierwszy zostać radnym Gdyni, cały budżet po stronie wydatków sięgał kwoty około 400 milionów złotych. W roku 2010 340 milionów złotych planujemy wydać tylko i wyłącznie na inwestycje, starając się nie pogorszyć pozostałych kluczowych obszarów funkcjonowania miasta, które mimo że częściowo klasyfikowane są jako wydatki bieżące, na przykład oświata, edukacja, ja traktuję jako wydatek ściśle inwestycyjny. Inwestycyjny, jeśli chodzi o młodzież, o dzieci, bo tak naprawdę to jest element, który będzie decydował za parę, paręnaście lat o dalszych perspektywach i możliwościach rozwoju nie tylko Gdyni, ale województwa i Polski. Także oczywiście jestem bardzo zadowolony.
Czy jest to budżet wyborczy?
Każdy budżet, który jest uchwalany na rok wyborczy, można tak nazwać. Natomiast jest to budżet rosnących możliwości miasta. Pragnę przypomnieć, że nasze wskaźniki zadłużenia na dzień dzisiejszy są bardzo bezpieczne i możemy pozyskiwać również na rozwój środki ze źródeł zewnętrznych, nie zbliżając się do progów zadłużeniowych zdefiniowanych ustawą o finansach publicznych. Dla mnie nie jest to budżet wyborczy, jest to budżet kontynuacji. Przypomnę, że od 2 lat bardzo intensywnie inwestujemy i ja to traktuję jako budżet kontynuacji.
Sporo kontrowersji narasta wokół pojęć promocji, promocji miasta. Niektórzy uważają, że promocja miasta to jest właściwie promocja personalna pana prezydenta Wojciecha Szczurka. I tutaj krąży taki pomysł, wypowiadali się przed panem radni PO i w PiS na ten temat jakby najbardziej pozytywnie, żeby może raz a dobrze uregulować sprawy związane z nazewnictwem bytu zapraszającego na imprezy w mieście Gdynia. A w wielu miastach jest tak, że nie ma osoby z imienia i nazwiska. Jest na przykład tak, że na imprezę, na koncert zaprasza burmistrz Londynu.
Taka propozycja, że na imprezy zaprasza prezydent miasta, już bez podawania imienia, nazwiska, albo zaprasza miasto Gdynia na jakąś imprezę, bo dochodzi do <clears throat> raz do śmiesznych jakby sytuacji, po mieście krążą wierszyki, na co to pan prezydent nie zaprasza, a po drugie, no niektórzy biorą to dosłownie, że pan prezydent z własnych pieniędzy zaprasza na kolejne rzeczy. A czy byłby pan za tym, żeby odpersonalizować kwestię zapraszania na imprezy finansowane z podatków obywateli?
No więc zacznę najpierw od tego, że oczywiście rolą opozycji jest krytykować i zawsze wyrażać niezadowolenie. Liczyłbym na bardziej merytoryczną dyskusję w kontekście tego, w jakim kierunku zmierzają inwestycje w Gdyni, czy to są dobre wybory, czy nie. Natomiast widzę, że koledzy no, zarówno z Platformy, jak i Prawa i Sprawiedliwości tutaj próbują znaleźć jakiś obszar, no, na którym być może, ponieważ w obszarze inwestycji nie za bardzo jest się do czego doczepić, nie zawsze te inwestycje, które są opóźnione, wynikają, są przyczyną, są problemy czy błędy miasta. To jest często sfera bardziej skomplikowana, no więc trzeba znaleźć jakiś inny element, do którego można się przyczepić. Ja to traktuję jako trochę temat zastępczy. To w skali budżetu miasta nie są gigantyczne pieniądze.
Ale odpowiedź na konkretne pytanie?
No to pytanie pan redaktor sformułował dosyć długo i tam zawarł kilka wątków i wypowiedzi, więc delikatnie mówiąc też mi jest trudno się do wszystkiego odnieść. Natomiast nie, ja uważam,
To ja może przypomnę, chodzi o odpersonalizowanie w kwestii zapraszania.
nie, no dla mnie jest to po prostu sprawa tak absurdalna i zastępcza, że w ogóle dziwię się, że przy okazji budżetu ten temat wychodzi. Absolutnie. Uważam, że promocja miasta jest niezwykle potrzebna, niezwykle istotna. No i mamy sytuację taką, jaką mamy. Mamy bezpośrednie wybory wójta, burmistrza, prezydenta i z tego, co akurat ja się zdążyłem zorientować, w Polsce jest to powszechnie przyjętą praktyką. No, nie szukajmy tematów zastępczych, no naprawdę. Dla mnie jest to temat ewidentnie zastępczy, bo mówimy o budżecie, który po stronie dochodów sięga kwoty już miliarda złotych, po stronie wydatków przekracza ponad 1 200 000 000 złotych. Po stronie inwestycji mamy zaplanowane 340 milionów złotych, a my tutaj mówimy, czy na zaproszeniu, którego druk kosztuje parę groszy, można odpersonalizować. No zwolnijmy trochę, naprawdę.
Czyli pańskim zdaniem to jest kwestia kilku groszy, a nie walorów promocyjnych?
Dla mnie jest to kwestia sensownego wydawania środków na promocję. Już dawno temu, w poprzedniej kadencji zdecydowaliśmy, że poza taką typową promocją promujemy się przez kulturę, przez pewne wydarzenia. I jeśli przeczytamy książkę największego eksperta chyba w Europie z dziedziny marketingu terytorialnego Filipa Kotlera, to znajdziemy tam 4 obszary, przez które miasta czy jednostki terytorialne mogą się promować. To są między innymi właśnie wydarzenia. I jak praktyka pokazuje, to nie jest tylko doświadczenie polskie, to jest doświadczenie europejskie.